Siemaneczko, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie z tej strony Karol. Co tu robi mamut w pokoju? Co tu robi mamut w pokoju? Ten odcinek, jak obiecałem, rozpoczniemy od wrzucenia paska do kotła i to może być całkiem ciekawe. Pasek ninja! Teraz?
Głowę dam, że ten czarny pas tak uzbroi naszą małą księżniczkę, że bez trudu będzie mogła położyć dorodnego wielbiciela siłowni.
Ja też dam. No i to chyba tyle.
Abracadabra. Niech czar się dokona. Bawi księżniczka na miejscu tego potwora.
Dziecko pękniętego kondona. Aha, nie, nie. <laughs> I... Co my tu mamy? Pięknie. Syrenka? Fajnie. La, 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 la.
Ty jesteś...
Ariel.
Księżniczką umierającą z głodu i zakręconą z pragnienia.
O nie, dobrze. Nie, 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 je.
Fantastyczna przystawka.
Już widzę te jabłko.
Własnym oczom nie wierzę.
Nie jedz tego.
Zadziałało.
Nie.
Weź.
Je, ciuldu. Ryby nie mogą mieć jabłek, tak? Pip. Syrenko. Nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę,
O, lewituje. Znaczy odpoczywa lewitując.
Odpoczywa.
nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę, zjadła jabłko.
Mały relaksik pod sufitem. Oszalałeś?
Nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę.
Właśnie zeżarła moje zatrute jabłko. Zabójcze jabłko.
A tak się starałem. Nie.
Słyszysz mnie?
Nie.
Takie dni jak ten trzeba przespać.
Tak. Nie.
Zawsze patrz na jaśniejszą stronę problemu.
Boże.
Pamiętaj, że wciąż jesteś... Masz rację, masz przechlapany dziadek.
Masz rację. No właśnie o tym mówię.
Co my teraz zrobimy?
Nie panikuj, przecież cała ta akcja z otrutą śpiącą królewną to standard. Przecież w każdej bajce pojawia się ten motyw.
Tak?
No, oczywiście, że wiem, jak odwrócić to zaklęcie.
To nie jest bajka, to jest gra. No to dawaj.
Nigdy nie mówiłem, że tego nie wiem.
No to ciachaj tam.
Tak na dobrą sprawę zaklęcie nie stanowi tu żadnego problemu.
Prawda? To nie wiem, prawda? A co?
Od razu mi lepiej, Natanku. No to dawaj, ulecz ją. I napraw przy okazji resztę mojej księgi wiedzy.
Jep, jep, jep. Jep, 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 jep.
Tak, mogę odwrócić to zaklęcie.
Ale? No to zrób to rzecz.
Niestety, <laughs> nie mogę uczynić tego teraz. Problem w tym, że będę potrzebował nowych magicznych składników, żeby odczarować śpiącą królewnę.
O Boże. O Boże.
Nieśmiertelną, magiczną księżniczką.
Ty tam śpi albo się obudź, bo mnie denerwujesz, ty parówko jedna.
Ninja.
Tiara przedziału, zaraz pójdziesz do Gryffindoru. Pip.
Jakie składniki będą nam potrzebne?
To bardzo dobre pytanie.
No właśnie.
Odpowiedź jest banalna.
Kebab.
Oświecisz mnie?
Tak, no tak. Jasne. <clears throat> Aby ocucić otrutą księżniczkę, potrzebujemy tylko dwóch rzeczy.
No zdecyduj się, Czarek. Aby? Trzeba 4 winogrono w kiście. Tak.
Nośnik ludzkiej duszy i błagania czerwonej głowy.
Nośnik ludzkiej duszy i błagania czerwonej głowy?
Wy macie nasrane!
Życie tego dzieciaka wisi, to jest lewicuje,
Lewicuje.
Puje! Pluję na ten grób.
Czy twój głos się zmienia?
Pu.
Chyba przeżywasz mutację nieco wcześniej niż twoi rówieśnicy.
Tak, tak, tak. Tak, tak.
Cieszę się, że mogłem przy tym być.
Tak, tak. No i kurde. Gdzie możemy teraz pójść? Uuu, damn! Wybieracie na szybko. Mistrze, gdzie idziemy? Lewo, prawo? Jedni mówią, a słodkie żyrawki, drudzy twerkujące kobiety, walimy w lewo. Tak, to twerkujące kobiety, to... Bardzo serdecznie, cześć Hindusi. Jak tam u was? Będzie rozmowa?
Cześć chłopaki, mogę wkręcić się na wasz jachcik?
Cześć chłopaki.
To nie jachcik, Różuś, to łódź rybacka.
Ten żółty, ten czarny.
To może złowimy jakieś sztuki.
Okay. No.
Za różowyś, przyjacielu.
<laughs> Za różowy, ty śmieć.
Wpadłeś tutaj na chwilkę, by zgodnie z ideą niezbyt mądrych gier przygodowych znaleźć jakiś przedmiot potrzebny do ukończenia gry.
Co? Co? Co ci się nie podoba? Oczywiście, że tak, oczywiście, że tak.
A my tu tkwimy na słońcu ładnych parę dni i nic, ale to nic nie wskazuje na to, by choćby maleńki zefirek dmuchnął w nasze żagle.
Dobra, my teraz bierzemy to, to nam się przyda.
To płetwa i ogon wielkiego rekina.
Czyli to nie to.
Po kiego grzyba ktoś miałby obcinać rekinowi płetwy i ogon?
Pokiebo go grzyba grzyby.
Powód jest bardzo prosty.
Tak.
Pieniądze.
Pieniądze?
A właśnie.
Potworne. Nie przyszło wam do głowy, że pieniądze to nie wszystko.
No właśnie.
Taka lajba, koleś.
To są Hindusy, nie ma co. A to?
Nigdy nie wiadomo, kiedy taki worek się przyda.
Dawaj. Dobra, mamy woreczek ze sobą. Co tu jeszcze możemy wziąć? Kocioł.
Coś puściutki ten garnuszek.
Zupa? No oczywiście.
Załoga musi być głodna.
Pijcie wodę tam.
Teczka, słoneczko.
Ojej.
To nasi przodkowie byli strasznymi piratami, grabiącymi wszystko i wszystkich wokół.
Przecież ty masz głos, chłopie, jakbyś miał biegunkę w majtkach.
Kto stanął im na drodze, ginął.
Ty się zastanów, co ty robisz.
My ze względu na czasy musieliśmy trochę wyluzować.
A, to zaczyna mieć sens.
Musieliśmy trochę wyluzować.
Ale kilka miesięcy temu sąsiedzkie plemię Wołgisów zaatakowało statek wyładowany bogactwami.
No dobra. Ale. Nie mogę z tego głosu.
Wyrżnęli wszystkich na pokładzie.
Zerżnęli wszystkich, zboczeńce.
To nie było zbyt
Pip. Dobra, wyspy... O, żagle.
Całe żagle przygotowane są przez nas własnoręcznie.
Dobra, a to jeszcze mogę wziąć jednak, czy nie? Nie mogę, ale...
Nie ruszaj ty.
Nie ruszaj, ty pierdoło, bo to całe morze. Dobra, moi drodzy, to tutaj już nic niestety nie zrobimy, mistrzory. Musimy wziąć tą piękną, kurde, czarną dziurę i przetransportować się w troszkę inne miejsce, mianowicie nie w kobietę tańczącą, twerkującą, jebie, bie, tylko do wesołej żyrawki przeznaczenia, tutaj, prawda, na pustynię Kalahari, Jalahari, sicie wszyscy moje wary. Uuu.
Świetnie! Kolejne strony z mojej księgi wiedzy.
Kolejna kartka! A to się przyda.
A to się przyda. I gdzie wchodzi? W łóżko czy gdzie w końcu? No gdzie to wchodzi? Do książki? No właśnie, moi drodzy, tak jak mówię, no gierka jest tak niesamowita. Jeszcze z polskimi dubbingami, no brzmi po prostu cudownie. Ja uwielbiam.
Już za kilka chwil wejdziecie do tego kosza i wzniesiemy się w powietrze.
Tak?
Ruszymy w kierunku jeziora Wiktorii.
O, ciekawie.
Jezioro Wiktorii jest drugim co do wielkości jeziorem na świecie.
No zgadza się.
Najgłębszym jeziorem jest zaś Bajkał, ale to już inna historia.
Bajka. Ponad kilometr chyba ma. Nie pamiętam teraz, nieważne. Brawa. Statyczne brawa. Stary. Brawo.
O rany! Urwał się uchwyt od linki regulującej moc palnika.
A, to już. No.
Potrzebuję czegoś, żeby go zastąpić.
Okej.
Nie, nie, to nie jest dobra nowina.
<laughs>
Proszę cię, znajdź coś, co by...
Do, co by... Tak. No dobra, możemy iść w lewo albo w prawo. W prawo... No jednak nie możemy iść w prawo, pójdźmy w lewo, okej, znajdźmy link. Bizony, żyrafy, więcej bizonów, trochę tygrysów, ten ogonem zakręcił, prawda, patrzcie jaki... Kurde, muzyczka jakby... O, widzę dziób pelikana, to się przyda.
Ojejku, to mi wygląda na dziób ptaka.
No, jakiś pelikan.
Jakie to smutne.
Czy ja wiem? Dobra, tygrys, pogada ze mną.
Tam jest lew, król dżungli.
No cześć. No cześć, King of the Jungle.
My, lwy, podróżujemy w stadach, wychodzą.
Dobra. Dochodzą. O, coś... <gasps> O, o! No i musiał. No i musiał. Stary, jakbyś...
Leo, kolacja, chodź tu.
Już idę, kochanie.
Jakby to wszystko tak ładnie wyglądało. Cześć, zebra.
Cześć, jestem zebra, jem rośliny.
Cześć.
Trochę mam przerąbane, bo ciągle ktoś chce mnie zjeść.
Smacznego? Tak. No co ty mówisz?
Całe szczęście, że mam te paski.
Tak?
Dzięki nim polujące na mnie drapieżniki często tumanieją.
Boją się? O, właśnie. No i co, w lewo nie możemy już iść, tam wracamy. A wąż? A to mogę? Co to jest, jakiś bakłażan? Jep, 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 jep. I mamy bakłażan. On się nam przyda.
Honorowy dawca owoców.
Dobra, bierzmy go. Biorę w ciemno. Dobra. Tam to jest to i tam jeszcze możemy pójść. Dobra, sprawdźmy to. Co tu mamy ciekawego? Jest jakaś wioska. I tu, o, tu pamiętam, piosenka będzie chyba. Cześć, dziadek.
Chodzisz od misjonarzy?
Nie.
Coś za różowa ta sutanna.
<laughs> Nie jestem księdzem, spokojnie.
Cały świat uważa, że my, Masajowie, musimy zmienić naszą tradycję, by uniknąć zagłady.
Spokojnie. Tak. Nie, no albo jesteś tolerancyjny, albo masz w ryj.
To nie do końca potrafimy się przystosowywać.
Tak.
Kiedy trzeba, zaprzestajemy hodowli i zaczynamy polować. Jeśli to nie wystarcza, żywimy się roślinami.
O, a słyną z hodowli Masajowie, tak. Tak.
Wspieramy się wzajemnie i pomagamy sobie podczas emutai.
Patrzcie te kozy.
Podczas emutai?
Emutai oznacza czas klęski.
Emotaj.
Mój lud przeżył wiele klęsk i katastrof.
Uuu. Klęsek.
Jedne straszne i okrutne, inne zaś nieco lżejsze.
Wiele klęsek. Ale masz czoło jak Naruciak, naprawdę, stary.
Choroby, lecz mimo to przetrwaliśmy.
Pip.
I wciąż jakoś sobie radzimy.
No, z Masajami się dogadać to będzie ciężkie.
Długo, jak mamy nasze stada, tak długo przeżyjemy.
Oni chyba nie jedzą mięsa. Albo, że nie można krów zabijać, coś takiego.
Może mało wśród nas fajnych japi.
Jak to jest z tymi stadami? Wygląda na to, że każdy Masaj ma swoje stado.
Jezus Maria.
Dlaczego?
Niech oni ci odpowiedzą. Chłopaki, dawaj ta!
O, jest piosenka! Cicho teraz. To jest fajna kro.
Masajem był, na imię miał Masinta.
Masaże robi.
Bóg uśmiechnął się do niego, obiecał, że mu krowy da.
Teremu da.
Bóg rzekł Masinto, zbuduj dużą zagrodę
Nazywamy
i w pracy nie ustaj.
Kurwa, cały się polałem.
Tak Bóg powiedział.
Wbijaj więc zapalem pal.
Palem pa.
Masajem był, na imię miał Masinta.
Nie mam czym się wytrzeć, Masaje. Miał Masita, au.
Bóg uśmiechnął się do niego,
Bo poswędziała go pita. A. Ja się powycieram, dobra?
obiecał, że mu krowy da.
Da. Da krowy da. Yeah! Ma całą mokrą koszulkę.
I Masinta dziękował Bogu za to i spytał, co może w zamian dać. A Bóg rzekł Masincie: ode mnie dar.
Dawaj krowę.
Lecz Bóg także go przestrzegał i rzekł głośno, że, cytuję:
O, dostał krowy. Zamknij ryj.
próbuj podglądać mnie.
Nie rozumiem.
Stada z nieba szybowały w dół, jakże dziwne było to.
Nieba miał Masita. <laughs>
Na widok ten gość jeden krzyknął co?
Masita. <laughs> Kurde, wszystko mokre.
Masinta chciał, by Bóg nie myślał, że to on.
Go. <laughs> Dawaj.
Ta historia nie jest jedyną przyczyną, dla której Masaje gnają bydło. Jest jeszcze aspekt ekologiczny.
No.
Dużo chodzenia w poszukiwaniu wody i świeżego pożywienia zapewnia zdrowie koczowniczym ludom.
Dobrze. Wyrabia łydki. No właśnie. Masita.
Pip. Ale z ciebie powiedzieli, a się cały oblałem, muszę się ich przebrać. Dobra, moi drodzy, sorry, ale muszę skończyć ten odcinek, bo jestem mokry. Wy jesteście moksi czasem? <laughs> Po basenie?
Pip.
Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek i pioseneczka się podobała. Tak jak mówię, no cała koszulka jest Masita. Ta koszulka nie jest Masita, tylko jest zalana, ja muszę kończyć. Pamiętajcie zostawić łapeczkę i komentarz, idę się przebrać, no i idę nagrywać dalej kolejne mistrzowskie odcinki Różowej Pantery Hokus Pokus. Zagram z wami serdecznym mistrzowskim łokciem i do usłyszenia w kolejnych odcinkach na moim kanale. Mokrą koszulką żegnam się, to wygląda jak siusiak. To wygląda jak... Nieważne, na razie mi się...